Siemanko wszystkim, ja jestem Adrix, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22. W dzisiejszym odcinku będę chciał zająć się sadzeniem ryżu, ale zanim to będę chciał zatrudnić pracownika, żeby mi tutaj siał na tym polu ryż długoziarnisty. Dobra, zatrudniam pracownika i tutaj niech sobie pracownik sieje, a ja wchodzę do sadzarki marki Iseki i będę musiał najpierw podjechać pod sklep, żeby uzupełnić tą sadzarkę o nawóz i o ryż. No i posiałem tam na tamtym, chcę posiać tam na tamtym polu ryż długoziarnisty, bo będę chciał też zrobić żniwa ryżu długoziarnistego. I też wcześniej ten ryż posiałem, ten ryż długoziarnisty posiałem na polu numer... Czekajcie, bo teraz pracownik sieje na tym polu i jeszcze posiałem na tym, a na tym będzie ten zwykły ryż. No. Tylko że najpierw muszę właśnie podjechać pod sklep, żeby uzupełnić tą sadzarkę o nawóz stały i o ryż. Kurczę, czemu ja ten licznik włączyłem? Dobra, nieważne. O, jak mnie wyprzedził wariat. Normalnie. Widzicie, jak zapiernicza? O, ten też... Nie, ten trochę wolniej jedzie. No, ten mnie tak nie wyprzedza. Tamten to kurde... No gdzieś mu się śpieszy widocznie. A nie, ten też mnie będzie wyprzedzał, ale nie tak szybko. O. Przynajmniej tak szybko nie jedzie. Jak tamten. Dobra. Ty, a to w ogóle ma jakieś kierunkowskazy? To nie ma kierunkowskazu <laughs> chyba nawet. No. Bo nie wiem, czy to jest... Tym to raczej się nie powinno chyba po drodze jeździć, bo zobaczcie. O, takimi kołami to ja nie wiem, czy po asfalcie to można jechać. Ale ja się przejadę. Tu nie ma policji chyba. Jeszcze nie widziałem tu policji w tej Azji.
A trochę się tu kręciłem już po mieście i w ogóle i tu policji nie widziałem nigdzie. No, dawno w sumie nie było odcinka. Ale to, no bo, a to mówiłem w ostatnim odcinku z 22, że trochę nie miałem czasu ostatnio, żeby jakieś odcinki ponagrywać. Ale już był odcinek z 22 ostatni i teraz jest już następny odcinek z 25. No kurczę, trochę ten ostatni odcinek z 22 to z mocnym opóźnieniem wrzuciłem, ale trochę po prostu chciało mi się najbardziej grać już w 25, nie? No i grałem sobie po prostu cały czas w 25, nie? No i trochę mi się opóźnił ten ostatni odcinek z 22, ale spokojnie, już wszystko. Ale to też mówiłem tam chyba w drugim odcinku, że spokojnie, na pewno wrzucę. I tak się stało, wrzuciłem. I no, więc już seria z 22 jest oficjalnie zakończona. No i teraz sobie gramy w 25. No, z 22 miałem 101 odcinków. Zobaczymy, jak z 25 będzie. Dobra. Stój. Dobra, gdzie my mamy... Aha. Dobra, cały czas jestem przyzwyczajony do sklepu w 22, że tutaj się przełączało. A tutaj teraz się nie przełącza. Weźmiemy sobie tutaj. Nawóz stały. Jeden worek powinien wystarczyć. Kupujemy. I jeszcze sadzonki ryżu. Sadzonki ryżu. Paleta sadzonek ryżu. To tak kupimy za dwie. Dobra. Też sadzonki ryżu można w szklarniach mieć. A właśnie, a propos sadzonek ryżu. Mam szklarnię, w której mogę właśnie te sadzonki ryżu tam po prostu uprawiać, nie? I dlatego będę chciał sobie kupić beczkę na wodę. I kupimy sobie beczkę na wodę, no tą, marki Lizard. Kupujemy.
Bo podobno właśnie te sadzonki ryżu są opłacalne bo podobno te sadzonki ryżu można sprzedawać i podobno one są nieźle opłacalne, więc to będę chciał sprawdzić. Bo podobno je można sprzedawać nawet. A nie, to jedna paleta już jest 100%. Dobra, to okej, to za dużo kupiłem, ale to nie były, te sadzonki nie są jakieś drogie. Dobra, teraz jeszcze nawóz. Mogę ja ten nawóz uzupełnić? O, mogę, dobra. O, tutaj to nawozu to mało weszło. A właśnie, miałem w poprzednim odcinku kupić sobie ten myjkę ciśnieniową i zapomniałem, nie? To w tym odcinku, jak wrócę na gospodarstwo, od razu kupuję myjkę ciśnieniową, bo kurczę, zapomniałem, no. Ja nie wiem, jak to się mogło stać, że no miałem kupić myjkę ciśnieniową w poprzednim odcinku i nie kupiłem. A ciągnik i kombajn do ryżu już są nieźle brudne, więc trzeba umyć. Umyć trzeba nieźle. Bo te dwa pojazdy już są nieźle brudne, więc trzeba je umyć. Kurczę, mogłem może ten nawóz i ryż uzupełnić ten poza odcinkiem, bo kurna strasznie długo coś mi to... Bo kurczę, no ta sadzarka nie jedzie za szybko, 20 na godzinę. Więc no trochę mi to zejdzie. Żeby pojechać do sklepu, wrócić. No, mogłem to jednak chyba trochę... Mogłem to zrobić poza odcinkiem, ale już dobra. Dłuższy odcinek będzie po prostu. No i fajna ta sadzareczka marki Iseki. Szkoda, że tylko jedna, no ale dobra. No ale dobra. Nie będę narzekać. Może w jakimś DLC małym będzie coś jeszcze do ryżu. Zobaczymy, zobaczymy.
Ale mgła, nie? Zobaczcie, jaka mgła. Ale no, kurczę, fajnie ta grafika wygląda. No, zobaczcie. Fajnie wygląda ta grafika. W 25. Fajnie, naprawdę, naprawdę w 25 jest fajna grafika. Dobra, zaraz w końcu będę na polu. Dobra, tutaj na skróty pojedziemy. Tutaj zasiane, ale może tam nic się nie stanie. Tutaj koła są wąskie, to tam raczej się nic nie stanie. O, pracownik SIC wykonał zadanie, dobra. O, dobra, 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 stój! Prr, dobra. Będę chciał sobie w tym miejscu, o tutaj o, kupić sobie po prostu myjkę ciśnieniową. Więc tak. Budowa. Budynki gospodarcze, nie, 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 nie. Zbiorniki, narzędzia. Jest 4300 euro. I niech będzie w tym miejscu. Okej. No. Mycie maszyn to ogólnie się jakoś nie zmieniło. O, bo też trochę była brudna ta sadzarka, to ją umyłem, no. Więc już mam myjkę ciśnieniową. Na pewno mi się przyda. Tutaj, o, bo właśnie tutaj ten kombajn marki Iseki już wymaga mycia, też ciągnik. O, tutaj kultywator marki John Deere, trzeba będzie go przetestować. Bo on jeszcze właśnie nie wymaga mycia, bo jeszcze go nie używałem, ale spokojnie, na pewno go będę używać. Dobra, tutaj jest pole, na którym będę pracować. Dobra, no i właśnie, ryż, jak wiecie, jak wiadomo, się sadzi w wodzie, więc tutaj jest taka pompa. Podchodzimy do niej, klikamy klawisz R. No i numer pola 1, rozmiar taki, rodzaj rośliny, nie, rodzaj rośliny myślnik, bo nic tutaj nie ma. Poziom wody 0%. No właśnie, więc trzeba kliknąć zalej. O, proszę bardzo. I teraz można sadzić ryż. Pyk. O, nawet sobie znacznik wezmę. Opuszczę. No i jedziemy. Ohoho, bo już mijaka robię.
No i tak właśnie wygląda sadzenie ryżu w FS-ie 25. Czyli no spoko, no mi się podoba. Naprawdę, to już mówiłem w odcinku, w którym zbierałem ten ryż. Naprawdę fajna, to jest fajne, że dodają właśnie takie uprawy, no może trochę nam nieznane dla Polaków, nie? Bo co, no dodali w 17 topolę energetyczną. Też w dodatku do 17 dodali, co dodali? Dodali trzcinę cukrową, w 19 dodali bawełnę, w 22 to nic takiego w sumie. Takiej nietypowej uprawy to chyba nie dodali. No nie. Ale właśnie już tutaj w 25 już dodali taką nietypową uprawę, którą jest właśnie ryż. To naprawdę, naprawdę to jest fajne. Zawsze to jakaś odskocznia od tego, od jakichś, no wiecie, od jakichś żniw. To zawsze jest jakaś odskocznia. Takie właśnie, taka jakaś trzcina cukrowa, ta pola energetyczna, czy właśnie taki ryż, czy taka bawełna. To zawsze jakaś odskocznia. O właśnie, też kupiłem beczkę, to tam jest szklarnia na grzyby. To tam będę mógł sobie grzyby hodować. Więc no fajnie, fajnie. Fajnie, że kupiłem sobie tą beczkę. Coś tam może, bo już przyciągnę ją poza odcinkiem, to wezmę może w następnym odcinku coś tam, wiecie, naleję wody do tych szklarni w następnym odcinku i no i coś innego się oczywiście porobi, bo to długo mi nie zajmie.
I taki ryż trzeba co jakiś czas trzeba sprawdzać, jaki jest poziom wody na polu. Jeżeli poziom wody jest zbyt niski, to trzeba jeszcze raz kliknąć zalej, żeby po prostu zalało to pole, ponieważ jeżeli bym teraz kliknąłem zalej i zalewa mi to pole, zasadziłbym ten ryż i bym nic później nie robił, to jak ten ryż by to jakby ten ryż urósł, to by były takie malutkie, to by ten ryż po prostu usechł. On by usechł. Nie na całym polu, ale na no tak 25% całego ryżu na polu uschnie. Więc trzeba po prostu pilnować. No nie, no 25 to przesadziłem. No takie 15% na całym polu to ryżu po prostu uschnie. Więc trzeba po prostu ten ryż podlewać. Tak po prostu trzeba go podlewać co jakiś czas i tyle. Tutaj ja takie mijaczki, jak widzicie, robię, ale ja to później poprawię, nie? Więc to ja to później poprawię. Niestety Giants nie wrzucił żadnego, nie zrobili żadnego moda nowego i nie wrzucili go na ModHuba, więc no na razie są te mody oficjalne, te co były, nie ma żadnych nowych, ale jak będą, to na pewno was o tym poinformuję. Bo są to mody najlepszej jakości, więc polecam takie mody ściągać, stworzone przez Giantsa, bo to tak naprawdę te maszyny mogłyby się znaleźć oryginalnie w grze, no bo są stworzone przez Giantsa. Ale niestety na razie żadnego nowego takiego moda nie ma, więc wam tych modów nie pokazuję, no bo po prostu ich nie ma. Są cały czas te same, co były. Okej, słuchajcie, w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Ja już tutaj to sadzenie tego ryżu sobie dokończę poza odcinkiem. No, z połowę już obsadziłem, nie? No, nawet może trochę więcej. To już sadzenie tego ryżu sobie dokończę poza odcinkiem. A w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i zapraszam na następny odcinek z tej serii. Na razie!